To jest Arion. Arion to dziewiętnastoletni chłopak, który nie miał za dobrego życia. W wieku czterech lat został on porzucony przez swoją rodzinę. I jego celem nie jest tylko ułożenie sobie życia, a i jeszcze odnalezienie rodziny, czy mu się to uda.
Siema, to ja Arion. Idę właśnie o rozmowę o pracę. Mam aktualnie tylko dwieście dolarów. Jestem już na miejscu. Ogólnie będę pracował w pizzerii. Trochę się boję, ale raz się żyje. Dobra, wchodzę, usiądzę sobie i poczekam. Ojce. Dzień dobry.
Dzień dobry. Mam dla pana parę pytań.
Słucham.
Ile ma pan lat?
dziewiętnaście.
Ma pan jakieś doświadczenie?
Nie za bardzo.
Ile by pan chciał zarabiać w takiej pracy?
Nie wiem, myślę, że sto dolarów za jeden dzień będzie okej.
Dobrze. Przyjmuję pana. Proszę się jutro zjawić o godzinie około dziewiątej.
Dobrze. W sumie to jestem trochę głodny i chce mi się pić, więc pójdę do tego sklepu na szybko. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dziesięć dolarów się należy.
Proszę.
A kto to?
Dzień dobry, wczoraj był ostatni termin, żeby pan zapłacił za swój pokój w hotelu, więc został on usunięty. Jeżeli chce pan nowy pokój, zapraszam teraz do hotelu.
Dobrze. To pani do mnie dzwoniła?
Tak. Czyli chce pan nowy pokój?
Tak.